Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz. A Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś. Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie. On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, które ja dokonuję, a, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Oto słowo Pańskie. Ja jestem drogą. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko idąc tą drogą, tą jedną konkretną. Inną drogą nie da się dojść do nieba. Zacznijmy od nieba. Zobaczcie, że my tak naprawdę wszyscy jesteśmy zaproszeni, żeby trafić do nieba, do raju. Byłeś kiedyś w raju? Ela, byłaś kiedyś w raju? Łukasz, byłeś w raju? Kto był w raju? Rękę do góry. Ja nie byłem. Nie mam pojęcia, jak tam jest. Kościół mi tylko powiedział, że warto tam iść. Kościół mi powiedział, że to jest coś, o co wa- warto walczyć.
Że mogę ponieść, że warto ponieść największe koszta, największe straty, największy wysiłek warto włożyć, żeby tam dojść, do raju. Tak piękne miejsce. To jest cel, po co żyjesz. Dojść do Ojca. Ale zobaczcie, jeżeli to jest miejsce, w którym ja nigdy nie byłem, którego nie znam, to znaczy, że muszę iść drogą, której nie znam. Proste. Jeżeli byłem kiedyś we Wrocławiu, to znam drogę. A jeżeli nigdy nie byłem we Wrocławiu, macie takie doświadczenie, jak pierwszy raz jechaliście do miejsca, którego nie znaliście, ta sama droga jest nowa, jest inna. I na tym polega chrześcijaństwo. Ono jest przygodą. Ono jest puszczeniem się w drogę, której nie znam. Co mam na myśli? Czym jest ta droga? Zobacz, jak rodzi ci się córka, taka malutka jeszcze bobasek, taki, taka kluceczka, to ty nie wiesz, jaka ona będzie. Czy ona będzie spokojna, czy nie. Co będzie lubiała, czego nie. Co wybierze. Jakie będziesz mieć z nią kłopoty. Jakim wsparciem będzie dla ciebie. Tak samo jak bierzesz ślub, nie? Patrzysz na, te, na tego cudownego chłopa, po prostu bajka, ale nie wiesz, co będzie za dziesięć lat. To jest ta droga, ta droga, którą te wydarzenia, te sytuacje związane z twoimi dziećmi, z, two, z twoją pracą, do której idziesz, nowa praca, nowe studia. Studenci idą, jadą do drugiego miasta i nie wiedzą, co ich tam czeka. To jest ta droga. Chrystus ukazuje się w pewnych wydarzeniach, w pewnych konkretnych ludziach, którym, których spotykamy. On się przyobleka w konkretne ciało. Mówimy, że Słowo stało się ciałem. Chrystus nie przychodzi w jakiś e, niewidzialny sposób, że ja muszę, nie wiem, jakieś mieć magiczne radary i tu, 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 tu wykrywać, gdzie on tam może być. Stawia ci konkretnego człowieka z jego, z jego konkretnym charakterem, pięknym lub dziwnym. I to jest droga. W tym momencie, tu, tu jest chrześcijaństwo. Chrześcijaństwa nie trzeba szukać na ulicach. Chrześcijaństwo jest tu. Staje przed tobą ksiądz i jest chamem na przykład. I to jest chrześcijaństwo. Pokochać tego chama. Nie odpowiedzieć mu ciosem na cios.
Stawia ci Bóg jakieś dziecko, które cię w nocy budzi, co godzina, co godzina krzyczy, wstawać do niego co, <clears throat> co godzina, zmieniać pieluchy, nie wiem, mleko i tak dalej, wiecie, te wszystkie. Cała ta rzeczywistość. To jest Chrystus. To jest ta droga. Ta twoja mama, która ma Alzheimera i ty nie możesz sobie pozwolić na, na różne rzeczy, bo musisz ją pilnować. I dzisiaj się chciało iść na próbę chóru, fajnie się chciało śpiewać, ale mama znowu zaczęła wariować i musiałam tam być, żeby nie zwiała przez okno. Nawet do kościoła nie mogłam pójść, bo musiałam mamę pilnować. To jest droga. Ja jestem drogą. Bardzo konkretne. Chrześcijaństwo jest bardzo konkretne. Złodziej ci przyszedł, wlazł ci na konto i cię po prostu obrabował. I nie masz nic, grosza przy duszy. I muszę iść do sąsiadki Hermenegildy i pożyczyć od niej, bo na mleko dla dzieci nie starczy, bo na ratę w banku nie starczy. To jest chrześcijaństwo. Iść i poprosić. Powiedzieć: Gośka, no stało się tak i tak. Pomóż mi, proszę. Uniżyć się. To jest droga. Iść, nie wiem, po piętnastu latach do spowiedzi. I wreszcie powiedzieć: kurde, źle zrobiłem. To był błąd. Jezu, ratuj. W tym momencie się wydarza chrześcijaństwo. W tym momencie robisz krok w kierunku nieba. To jest Chrystus. Te konkretne wydarzenia. Bo Chrystus się przyobleka w ciało, którego nie znasz, którego nie rozumiesz. My traktujemy często chrześcijaństwo jako coś takiego, jako zestaw norm, że Bóg ma, że Bóg sobie siedzi gdzieś, gdzieś w niebie i nam, na, i nam powymyślał jakieś normy, jakieś przykazania, którym trzeba sprostać. I jak nie sprostam, to jestem pod kreską. A jak, a jak sprostam, to jestem troszeczkę nad kreską. No i wystarczy, może do nieba jakoś tam dopcham. A Kościół tak nie rozumie. Kościół widzi, że, że to, że ja nie mogę sprostać czasami, to jest moja osobista tragedia. To jest mój ból. I Chrystus jest ratownikiem, który chce przychodzić Tobie z pomocą. To jest ta droga. Droga, przez którą Chrystus tak naprawdę przychodzi, żeby tobie pomagać. Bo On ma tylko jeden cel. Doprowadzić ciebie do życia wiecznego. Chrystus nie ma innego celu. Chrystus nie ma celu osądzania ciebie. Zobaczcie, o tym mówi. Bóg nie posłał swojego Syna na świat po to, żeby świat potępił. Nie po to. Świat potępia demon. Chrystus posłał swojego Syna na świat po to, żeby świat ocalił. Więc jeżeli twoi rodzice, młodzi dzieci, jeżeli twoi rodzice na ciebie krzyczą, to być może jest tak, że Bóg ich posłał, żeby tobie pomagać stawać się dobrym człowiekiem. Jeżeli twoje dzieci krzyczą, to Bóg chce ci w czymś pomagać w taki sposób. Bóg przychodzi przez te wydarzenia. Drogą, której nie znasz. I przechodzi przez trudne wydarzenia. W Dziejach Apostolskich czytamy. Zaczęli heleniści szemrać przeciwko Hebrajczykom, że przy codziennym rozdawaniu jałmużny zaniedbywano nasze wdowy. Tym dajecie kasę, a tym nie dajecie. Jak wy śmiecie? Co to, co to w ogóle jest? Co to jest w ogóle za, za dyskryminacja? Swoich, swoją elitę wybieracie, swoich szanujecie, a resztą gardzicie. Zobaczcie, pierwsza, pierwsza wojna w Kościele, pierwszy problem. Tam, gdzie zabrakło miłości, tam, gdzie ludzie nie poczuli się kochani, tam momentalnie jest brak jedności. Brak jedności nie podoba się Bogu. Jeżeli my z jakiegoś powodu tolerujemy, wspieramy jakikolwiek brak jedności we wspólnocie, w parafii, w diecezji, jeżeli w rodzinie, w społeczeństwie jakikolwiek brak, kogokolwiek wykluczamy, jesteśmy wrogami Boga. Idziemy przeciwko Bogu. Bogu się to nie podoba. I interweniuje. Jakakolwiek forma wykluczenia. Papież Franciszek bardzo dużo o tym pisze, bardzo dużo mówi, że dzisiaj są różne sposoby wykluczania człowieka.
Bóg, dla, po co Bogu jedność? Bo tam, gdzie jest jedność, tam jest miłość tak naprawdę. Tam, gdzie jest jedność, tam jest chrześcijaństwo. A tam, tam, gdzie jedności nie ma, tam chrześcijaństwa po prostu nie ma. Możemy być zewnętrznie ubrani w te same mundurki. Na zewnątrz możemy nawet wszyscy siedzieć równiuśko w tych samych ławkach. Możemy odmawiać pięknie te same modlitwy, kłaniać się tej samej Maryi, cudownie. Ale jeżeli my w sercu swoim nie mamy jedności, jeżeli ja w sercu swoim kogoś osądzam, to nie trwam w jedności. To znaczy, że nie ma we mnie chrześcijaństwa już. Kościół, ja jestem już poza Kościołem. Ja się sam wykluczam. Jeżeli nie chcę siedzieć z kimś przy kawie, to sam siebie wykluczam. Tak to działa. I Bóg będzie prowokował różne trudne sytuacje, żeby mi pomagać zobaczyć to, moje serce, żeby mi pomagać się nawracać. Tak naprawdę, żeby mi pomagać kochać na nowo. Ja jak przyszedłem do zgromadzenia i zacząłem składać śluby zakonne, co roku odnawiałem, to zobaczyłem, że co roku po mnie przychodzą następne osoby, następni współbracia, młodsi, coraz młodsi, coraz bardziej inni, coraz bardziej niektórzy dziwni, niektórzy lepsi. Ten inaczej myśli, ten wygląda jakoś tak, uhu. Ten się zachowuje tak. I zobaczyłem, o co Panu Bogu chodzi. Przyjmując śluby zakonne, tak naprawdę przyjmujesz wszystkich tych, których Bóg kiedykolwiek do tego zgromadzenia powoła. Prowadzę cię drogą, której nie znasz. Tak samo jak tobie Bóg da wnuki, daje dzieci, wnuki, sąsiadów, daje ci tą wspólnotę. Może do tej wspólnoty za dziesięć lat wstąpi ktoś, kto uhuhu, Panie kochany, ja do takiego zgromadzenia nie wstępowałem. Ja do takiej wspólnoty. Ja, ja do takiego kościoła? Nie, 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 nie. A jeżeli Pan Bóg go wybiera do kościoła? Bo nam się wydaje, myśmy tak, my taką mentalność mamy, że Kościół wybrałem ja, że ja chcę być w kościele. Ja sobie wybrałem Kościół. Czyli ja jestem słońcem, wokół, wokół którego wszystko ma się, ma się kręcić. A wiesz, że to nie ty wybrałeś siebie do Kościoła.
Bóg wybiera do Kościoła. Bóg jednego wybiera do Kościoła, a innego nie. Wielu ludzi w Kościele nie jest. I to nie dlatego, że go nie wybrali, a dlatego, że Bóg go nie wybrał. Zobaczcie, że Chrystus przychodzi i mówi do, do konkretnych ludzi: ty pójdź za mną. Do innych nie powiedział. Ty pójdź za mną. Ciebie wybrałem. I wybrał iluś tam i stworzył z nich wspólnotę, jedność. I poprowadził drogą, której nie znali. I tak samo Chrystus zachowuje się wobec ciebie. Skoro masz chrzest, to znaczy, że Chrystus przyszedł i powiedział: pójdź za mną, pójdź drogą, której nie znasz. Na tej drodze nauczę cię kochać.